Witam, to znowu ja, czyli Dzemikkk, a to jest już kolejny odcinek z serii Minecraft w Słoiku. Nagrywam ten odcinek już jak po raz trzeci, więc no trochę tej gliny mi się trochę przypaliło, bo znalazłem jej trochę. Y, mięso też mi się tutaj już upiekło dawno. W ogóle sporo zrobiłem i podchodzę do tego odcinka trzeci raz i wkurza, wkurzyłem się, ponieważ za pierwszym razem zapomniałem włączyć mikrofon, za drugim razem zorientowałem się już pod, pod sam koniec odcinka, że po prostu mi się nie nagrywa. Także pokażę wam to, co chciałem pokazać. Tutaj taki rozległy las z tej strony tej góry jest. Wielgachny on jest, wielki. Tam się ciągnie jeszcze hen, hen daleko. Z tej strony za to jest morze, które może nie jest takie wielkie jak tamten las, ale też jest fajne. I ubolewałem przez dobre dwie minutki nad tym, że tutaj są wilczki, a ja ich nie mogę przygarnąć, ponieważ nie mam kości. Raz, dwa, trzy wilki. I to jest straszne, no. Że ja nie mam kości po prostu. Dobra, a więc tak, tutaj są rozległe tereny takie, które myślę, że tutaj się gdzieś osiedlę. Wilczuś biedny jestem, ja biedny jestem. No, także tak. Jeszcze nie wiem właśnie, z czego zbuduję domek, chyba z kobla nawet to będzie domek. Taki prowizoryczny zbuduję sobie. Ciup, ciup. Yy, łóżeczko też zrobiłem. Takie ciekawe jest. I tak. Z tej strony jest już koniec. Już nie ma tutaj, dalej nie mogę kopać. Tutaj już mi się ta glina przepaliła prawie. Cegieł z tego będę miał mało. Dobrze pamiętam? Dobrze, tak się robiło. Klocki cegieł. Będę miał mało tych klocków z tego. Bo z jednego staka wychodzi szesnaście klocków, a ja mam dwa staki pięćdziesiąt dwa, więc będę miał nawet niecały stak tych klocków, także nic z tego nie zrobię. Chyba że jakąś obwódkę w ogródku. O. Będę płakał, bo nie mogę wilczusia przygarnąć, bo nie mam kości, bo uciekałem, a, bo uciekałem przed, przed potworami. Muszę zdobyć kości. To jest teraz priorytet. Kości, kości, kości. Kości. Szkielet? Jesteś tu, szkielecie? Nie macie tu, kurde. Teraz tak mi zależy, żeby spotkać szkieleta. Pewnie umarłbym, jakbym się spotkał ze szkieletem, ale tak mi teraz zależy, żeby się spotkać ze szkieletem i go zabić i... i przygarnąć wilczka. Tak mi na tym zależy, że ja nie mogę. Tutaj będą mi się respić te wilki, ponieważ z tej drugiej strony jest las, a wilki się respią w lesie. Kurde, no. Teraz nie wiem, co zrobić.
Wielki jest ten las. Strasznie. I od razu, i powiem wam tak. Od, dostałem ostatnio od kolegi save'a. Strasznie epicki jest, jest epicki. Po prostu to jest jedyne słowo, którym mogę to określić, co jest na tym świecie. I pytanie do was, czy chcielibyście go zobaczyć? Czy mam wam go przedstawić, ten save, no. To on tam zbudował wieżyczkę, oczywiście na cheatach, no bo jak to może nie być. Yy, ale nic więcej tam jest nieruszone. O, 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 no się zbliża. Nic więcej tam nie jest zrobione, także napiszcie mi w komentarzach do filmiku albo no, w prywatnej wiadomości, czy chcecie, abym wam przedstawił ten świat. A teraz ja wam, ja tak zaraz sobie pójdę spać. Przeczekam chwilę, żeby się pojawiły potworki, pójdę spać, pogadamy trochę, a potem pójdę po przedmioty. Ciekawy plan i może będzie, będzie, będą jakieś kości, bo tu się respi sporo szkieletów nawet. Także kości jakieś się powinny znaleźć. I ten. I zobaczymy, czy dam radę oswoić pieska. Jak dam radę oswoić pieska, będę cały happy, wprowadzę go tutaj do domku. I po prostu będę happy. No i tyle. Nie ma żelaza jeszcze, co jest trochę złe. Także ja sobie tu postoję, poczekamy, pogadamy. Tak, y, co chcę zrobić? Zbudować domek, to jest w czwartym odcinku już pewnie będę miał domek zbudowany, ponieważ postanowiłem, że będę nagrywał tylko takie ważne rzeczy, jak będę robił. Tak, znaczy teraz nagrywam początek, nagrywam wszystko, ale potem oczywiście nie będę nagrywał wszystkiego, jak będę robił, bo to by była ewidentna moda na sukces, wyszłoby paręset odcinków tego, jakbym nagrywał wszystko, co robię i mi też by się nie chciało tego wszystkiego nagrywać. Także będę nagrywał. Teraz jeszcze nagrywam wszystko. Wszystko, co robię. Wszystkie moje poczynania. Przynajmniej próbuję, no bo jednak nie wszystko dam radę udokumentować. I ten. I będę, na przykład będę budowlę, albo jak spotka- zobaczę jakąś fajną jaskinię, to będę razem z wami ją penetrował. Jeżeli będę chciał ją penetrować, bo niektórych jaskiń nie będę, nie, niekoniecznie będę chciał penetrować, niektóre jaskinie. Także to zaraz mi się tu powinny potworki porespić. Wiem, co zrobię. Zmienię na hard, żeby mi się potworki porespiły. Tam już widzę potwory. Tam już jest sporo. Z tej strony jeszcze nic nie ma.
Tylko świnia. Dobra, idę spać. Oczywiście tak, zmieniam sobie na easy. <gasps> O ja! Tego nie przemyślałem. Pójdę sobie na hardzie. Kurde. Muszę teraz czekać, żeby się znowu zrespiły potworki. Pójdę spać na hardzie, przeczekam. Creeper. Te potwory nie znikają jednak. Także ja sobie pójdę spać. Jest dzień. Ząb mnie boli. Pająk. Nic nie widzę. Poza tym pająkiem. Chodź ty, creeperku.
Wow, a żeś mnie zaskoczył, kurde. O, miałem ciarki na całym ciele. Jak ten creeper mi wyskoczył. Dobra, to idę na górę. Zobaczyć, czy coś tu... Jeszcze jeden creeper. Co tych creeperów tyle się tutaj respi? Widzę tego pająka. Tą świnka skacze. Oj. Piórko. Mi akurat teraz bardziej zależy na kościach niż na piórku. Hmm. Wolałbym kości. Kości, kości. Tu było trochę potworków w nocy. A! No dobra. Widzę, że nic tu nie ma. A powinno być. Jestem zły. Jestem zły na to, że mi się tu nie zrespił żaden szkielet. Tam jest tylko jeden creeper, który niezbyt mnie ciekawi. Creeper akurat nie jest mi zbytnio potrzebny. Mm. No i teraz mam problem. Hm. Świnie pojawiły się na moich oczach. Fajnie. Teraz mam problem. Dobra, kończę to nagranie. W następnym odcinku się spotkamy już, jak już będę miał kości. Także wrócę do domku. Jajko. Także tak. Komentujcie, subskrybujcie, wciskajcie kciuki w górę i pa pa! Pa pa!